Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na recenzję książki Niezwykłe złudzenia i szaleństwa tłumów Charles Mackay. Pierwsze wydanie książki miało miejsce już w 1841 roku, czyli trochę temu. A książka nadal jest aktualna. No i to jest właśnie fenomen tej książki, że pomimo iż minęło tyle czasu od wydania jej, książka opisuje wydarzenia jeszcze wcześniejsze, to przez cały czas nie traci na aktualności. Co znajdziemy w książce? W książce znajdziemy opisy trzech baniek mydlanych, jak to autor nazywa. Teraz mówimy bańki spekulacyjne. Mania pieniądza, afera Mississippi i John Law, jej główny bohater albo antybohater, 1720 rok, pęknięcie tej bańki. Kolejna bańka, Kampania Mórz Południowych. Tamta wcześniejsza to Francja, Kampania Mórz Południowych, Anglia, też 1720 rok. I tulipanomania, o tej pewno najwięcej wiecie, Holandia, 1637 rok. Nie będę streszczał tych baniek, bo nie chcę wam odbierać przyjemności z czytania, jeżeli ktoś nie zna tych wydarzeń, a wydaje mi się, że warto poznać. A dlaczego? Dlatego, że nadal są aktualne. Można poczytać w internecie, gdzieś obejrzeć w telewizji, że przez cały czas jakieś afery mamy, jakieś skamy, jakieś wyłudzenia pieniędzy, ktoś jakieś tutaj sztuczne bańki pompuje. I wydaje się, że to taka domena ostatnich lat, szczególnie jak internet wszedł na stałe. A to jest nieprawda, bo już w XVII wieku mieliśmy taką pierwszą, no pewno bańki były też wcześniej, mieliśmy taką spektakularną bańkę na tulipanach. I prawda jest taka, że ludzie nie uczą się na błędach w ogóle. Na swoich, a na obcych to już tym bardziej. Przez cały czas powtarzane są te same schematy. Osoby nieuczciwe przez cały czas zarabiają na naiwności ludzi, którzy chcą się wzbogacić bardzo szybko.
Jakby nie ma tutaj znaczenia, czy ktoś jest bogaty, czy jest biedny, czy jest z wyższej klasy, średniej, niższej. Nieważne jak gdyby wszystkich ogarnia ta sama mania. Mania zysku, szybkiego zarobienia pieniędzy na spekulacji. No i właśnie ta książka pokazuje, że nieważne kim jesteśmy, skąd pochodzimy, co robimy, to niestety może się zdarzyć tak, że będziemy podatni na właśnie tego typu bańki i też wsiąkniemy, łudząc się, że szybko zarobimy miliony. No oczywiście tak nie jest, bo bardzo mała garstka osób jest w stanie zarobić bardzo szybko duże pieniądze, a większość na takich bańkach traci. No teraz mamy, czy mieliśmy bańki na kryptowalutach, teraz mamy bańkę na akcjach, na nieruchomościach. Przez cały czas gdzieś mamy jakieś bańki. I tak jak powiedziałem, ludzie się nie uczą i przez cały czas angażują się w inwestycje, które gdzieś z góry skazane są na porażkę. Tutaj przy okazji kampanii Mississippi i kampanii Mórz Południowych pokazane są przykłady, jak ludzie byli oszukiwani przez różnych skamerów, jak to można dzisiaj powiedzieć, którzy tworzyli różne nieuczciwe firmy, które były stworzone tylko po to, żeby wyłudzić od ludzi pieniądze i po zebraniu pieniędzy rozpływali się. Czy to nie przypomina nam czegoś z końcówki 2017 roku i początku 2018, jak pojawiały się jak grzyby po deszczu ICO na kryptowalutach? Powstawały tokeny, które miały zrewolucjonizować przyszłość, finanse, DeFi, które teraz się pojawiają, które mają też zrewolucjonizować finanse. A większość tych projektów niestety powstawała tylko po to, żeby wyłudzić pieniądze od naiwnych ludzi. Wydaje mi się, że warto tą książkę przeczytać, bo jak sobie popatrzymy z boku, jak ludzie w tamtych czasach inwestowali, jaki ogarniał ich szał zakupów, sprzedaży, to panika, strach, chciwość, jak te emocje się mieszały, co się później podziało, jak te bańki upadały, że może to nas trochę zreflektuje, że warto się zastanowić, zanim podejmiemy jakąś decyzję inwestycyjną. Najważniejsze, jeżeli cokolwiek zaczynamy inwestować, to ustawiamy stop lossa, żebyśmy nie mieli stop lossa w burakach, bo jak w burakach, to nie wiadomo gdzie.
No a jak już wpadamy w taki szał zakupowy, no to przeważnie nie ma żadnego stop lossa. A najgorzej, jak jeszcze się komuś coś uda zarobić nagle szybko i potem myśli, że już złapał byka za rogi, a potem okazuje się, że został przewieziony przez niedźwiedzia. Dlatego warto sobie tą książkę przeczytać. Można ją przeczytać w jeden wieczór, może dwa, zależy kto jak szybko czyta, jak mu się spodoba. Nie jest długa, czyta się dość szybko, łatwo i przyjemnie. No, wnioski można samemu sobie wyciągnąć. Nie jest jakaś moralizatorska, bo bardziej skupia się na opisywaniu tych sytuacji, jakie miały miejsce, niż na tutaj dawaniu rad, co robić, jak inwestować, więc to jeżeli szukacie książki, gdzie kupić, gdzie sprzedać i jak inwestować, no to nie. Tutaj jest bardziej opisane, czego nie robić i jak nie inwestować, jak nie poddawać się tłumowi, czyli nie lecieć jak te barany za tłumem, tylko stanąć sobie z boku i przyjrzeć się. Najważniejsze przy inwestowaniu, żeby nie rzucały nami emocje, tylko żebyśmy podejmowali świadomie decyzje. A tam, gdzie pojawia się szybki zysk, łatwy, bez ryzyka, to znaczy, że jest to oszustwo. Myślę, że warto tą książkę przeczytać. Jest kupon rabatowy od księgarni Maklerska na 10 zł po wpisaniu hasła prezes. Kupon jest ważny do 23 sierpnia 2020 roku. Więc macie jeszcze trochę czasu, 2 tygodnie od tego, kiedy ten film się ukazuje, trochę ponad 2 tygodnie, więc nie trzeba się śpieszyć. Możecie się zastanowić na spokojnie, czy chcecie ją kupić, czy nie. Link do księgarni znajdziecie pod filmem. Ja rekomenduję tą książkę jako wartą przeczytania. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia i do następnego razu.